Dzień dobry Państwu. Zabrze znajduje się w okresie wielkiego przełomu. Przełom ten wynika z dużych zmian społeczno-gospodarczych na przełomie XX i XXI wieku. A także otoczenie jest zmienne, burzliwe czasem. Życzę mieszkańcom Zabrza, by mieli miejsca, środowisko, otoczenie jak najlepsze, by doczekali się świetności tego Zabrza, tego miejsca, by przyszłość była ciekawa, by była interesująca, żeby zachęcało miasto Zabrze do tego, tu trzeba po prostu być. Być, podziwiać nie tylko ludzi, nie tylko kulturę, także zabytki i przeszłość tego miasta. Wszystkiego dobrego życzę.